No kochani, zobaczcie moje piękne zapylacze. Aż trzeba wideo nakręcić, bo one tak szybko się kręcą tutaj, wpadają na siebie, że nie mam jak nawet zdjęć porobić. O, tak. <laughs> To jest, kochani, lawenda grosso. Zobaczcie, ona jest potężna. Potężna. Jedna z najbardziej wonnych lawend. No i teraz jest w pełnym rozkwicie. Dlatego te moje zapylacze po prostu tak tu ciężko pracują. Ach. No, chodź tu, trzmielu. <laughs> Zobaczcie, ile ich tutaj jest po prostu. I pszczółki miodne są. I trzmiele kosmate. I motylki. O, tłuściutkie grubaski. <laughs> Piękne. <laughs>